Siemaneczko widzowie, z tej strony Filip X D trzy D. Dzisiaj sobie zagramy w Pet Simulator X. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam do oglądania. I ten, teraz pójdziemy sobie na Trading Plaza, ale dzisiaj to taki krótki odcinek zrobimy, no bo ten, no bo ja ten dzisiaj może jeszcze później będzie jakiś odcinek, zobaczymy, nikt tego nie wie. Pójdźmy na Trading Plaza, ok? Dobra, idziemy na Trading Plaza. Dobra, jesteśmy. I ten, e... dobra. No to teraz ogólnie możemy zobaczyć, czy są jakieś dobre oferty. Czyli, że jakieś... Mam nadzieję, że będzie coś ciekawego tutaj do sprzedania komuś, ale mam nadzieję, że ten dzisiaj też sobie coś na tej Trading Plazie kupimy. Oczywiście coś dobrego, jak to może być mythical, legendarny i exclusive. No. Albo epickie, to można też. Ten, no to ten. No to sobie teraz tak może... Dobra, zróbmy sobie dom. Jaki dom? Sorry, stojak, stojak, sorry. No. I sprzedaję właśnie takiego... Sprzedaję takiego peta e, po jeden bilion. A jakbyście słyszeli takie coś, no to to był po prostu... To, fo, to ten. No to jest po prostu Fotal to zrobił. Dobra. A więc... Dobra. No to teraz ten. Ja chciałbym kupić jakiegoś... Kupię sobie jakiegoś... Dobra, słuchajcie. Eee... Dobra, słuchajcie, no to teraz ten. Czekajcie, ja tutaj już nawet... Ej, a wiecie co? Czekajcie. Dobra, jednak kończymy ten odcinek, bo jednak tutaj, tutaj wiecie. No, a może jeszcze nie? Poczekajcie. Ja, ja chcę z, tam zobaczyć może taki pet. Ej, Rainbowa jeszcze nie mam, dobra. Albo mam? A, no dobra.
Dobra, to wracamy na Spawn World i tam kończymy odcinek. Dobra. No, okej. Okej, załadowało się. To w tym miejscu zakończymy odcinek. Albo w innym. Poczekajcie. Okej, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym filmie. Dajcie znać, czy się wam podobało. Trzymajcie się. Jeszcze raz. Okej, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym filmie. Dajcie znać, czy się wam podobało. Trzymajcie się, pa.